Karnister. Wczoraj przyśniło mi się słowo, które mówiło samo siebie. Wczoraj przyśnił mi się Bóg, który powiedział: jestem metaforą. Teraz otwieram dłonie, jakbym karmił ptaki. Teraz otwieram dłonie, jakbym przez stygmaty chciał przelać cień i powietrze. Sprawdzam, choć widzę, że deszcz. Dawno mnie nie było. Wczoraj przyśnił mi się deszcz, wczoraj przyśniło mi się słowo zamknięte w skorupce orzecha. I zaglądać, zaglądać, palce skaleczyć o zardzewiałą krawędź. Wczoraj przyśnił mi się wiersz, w którym wszystkie litery pisały się jednocześnie. Język mówił język, się mówiło się. I słuchać, słuchać, kamień wrzucić do środka i szukać, szukać, rękę włożyć do wewnątrz i złapać, puścić, wyciągnąć wniosek, dotknąć, cofnąć. Za dużo tutaj niczego. A nic gęstnieje, gęstnieje tak, że lepi się gąsienic czołgów, haubic, harwesterów, a nic gęstnieje, gęstnieje i rzuca cień, po którym raczkuje niemowlę. W tytule przelewu proszę wpisać skowyt psa, szczęk broni albo sentencję wyroku. Wiatr przywiał do Wałbrzycha, piasek z nad Bajkału. Światła. Że i Bóg ma swoich bogów i ci swoich bogów mają i ostatni z nich Boga ma w tym pierwszym. Że kosmos, wszystkie galaktyki to jeden tylko atom na czubku liścia albo włosa sarny padłej u podnóża lasu. Że liczb naturalnych od rzeczywistych jest dwakroć mniej, choć równie nieskończenie wiele. Że są miasta, gdzie nie ma grudnia ani listopada i państwa, w których grudzień jest zawsze. O tym właśnie myślałem, stojąc na światłach przy komisariacie na ulicy Chorzowskiego w Bytomiu, a czerwień wyglądała jak łuny ognisk, oczy narkomana albo flaga armii zwycięskiego państwa, które dawno przestało istnieć. Albo o tym, że Bóg jest i to powinno starczyć, że gdy spadną satelity, zostaną puste trajektorie, że są miasta, w których ciebie nie ma i są to miejsca straszne, że kosmos, wszystkie galaktyki to jeden tylko atom na czubku liścia lub włosa wystraszonego psa uwiązanego w środku lasu. O tym właśnie myślałem, stojąc na światłach przy komisariacie na ulicy Chrzanowskiego w Bytomiu. A czerwień była jak wieczny zachód każdego ze słońc. Logika.
Matka mojej babci przeżyła trzy wojny. Dwie wojny światowe i wojnę 1919-1921. Miała szczęście. Matka mojej babci przeżyła trzy wojny. Dwie wojny światowe i wojnę 1919-1921. Nie miała szczęścia. Które z tych zdań jest prawdziwe? Historia zawiesza prawo niesprzeczności. Wiersz na 40. urodziny. Ciebie jeszcze to czeka, zdaje się. Dzień, w którym badająca cię lekarka wydaje ci się dzieckiem. Dzień, w którym ksiądz, którego nie wpuszczasz na kolędę, wydaje ci się dzieckiem. Dzień, w którym policjant przesłuchujący cię w charakterze świadka wydaje ci się dzieckiem. Dzień, w którym czytasz klepsydrę i myślisz 68 lat. Taki młody. Albo inaczej. Dzień, w którym wyłamano drzwi. Dzień, w którym policja nie wykrywa sprawców. Dzień, w którym bezdomne panki wyłamały drzwi i zostawiły butelki w willi w Venice Beach. Dzień, w którym Johnny Rotten wykręca 991. Państwo pytacie, o czym te wiersze, a te wiersze mówią o czasie, bo to wszystko jest o czasie. W tym miejscu była kiedyś rzeźnia. Te wiersze są też o miejscu, bo potem postawili bloki. To jest historia, która zaczyna się od swojego końca. Wciągam powietrze i wypluwam kamienie. Śmiejemy się, że listek tabletek to adwentowy kalendarz. Że kiedyś to teraz, które się skończyło, a teraz to kiedyś, które się nie kończy. Animelka, cynaderki, ozorek, depresja, przeziębienie, higiena mlecznych zębów. Śmiejemy się, że kiedyś to teraz, z którego wyciekło światło. Wciągam powietrze i wypluwam pestkę. To jest o czasie. Minęło parę ładnych, to jest o miejscu, i parę nieładnych lat. Szliśmy idąc. Szliśmy przez miasto z paczką papierosów we wewnętrznej kieszeni wszytej na wysokości płuc. Szliśmy przez miasto, czyniąc sobie ziemię odległą. Szliśmy przez miasto, w tym mieście nie ma ani mostów, ani rzek. W tym mieście jest wiadukt, komisariat, izba wytrzeźwień, lombard i sklep. Szliśmy więc przez. W tym mieście są dzieci ulic, chodników, amfetaminowych ścieżek. Są bezlistne drzewa, gołe gałęzie splecione jak synapsy, są kominy, słupy trzymające niebo, ludożerne kopalnie i wnętrze ziemi wiszące w powietrzu. W tym mieście są psy, co w sukach senne grzeją dłonie, są głodne gołębie ssące gęste dno i głębokie asfaltowe ścieki wpadające do martwych, czarnych mórz. Jest na butach sól, brud, kurz.
W tym mieście są błogim świadkiem cisi koniobijcy, stawy w górniczych zapadliskach i skróty przez cmentarz. Są nekropolie przemysłowych odpadów, wysypiska śmierci, 3 dni między zgonem i pogrzebem i awanse do coraz niższych lig. W tym mieście są rozerwane rodziny, szyte na sposób, w który piorun szyje ziemię i burzowe niebo. Są długie noce z piątku na niedzielę, są długi zaściemnione piątki po 120 złotych, ciemne dzielnice dzielące się na bramy, w których dziesiony kręcą niewidzialne pięści rynku. Są pozostawione przy łóżku niedoczytane książki, niedopałki. Są butelki, za dużo by wylać, za mało, żeby mrozić. Są papierosy w wewnętrznej kieszeni płaszcza wszytej na wysokości płuc. Szliśmy przez miasto za papierosowym żarem, szliśmy przez miasto w kanabinolowy dym, szkliliśmy sine oczy, szliśmy silni, nadzieją, ciem. A ta brama, ta brama to oś osiedla, to ściek w osierdziu. Ręce na trzepak, wytrzepać kieszeń, ręce na maskę, w woreczku wyrok. W rękawie kryje skruszoną kość. Sklep nazywał się Meta, bar zamknięto po tragicznej śmierci, tyskie, 3 złote, cennik wałkiem na ścianie. Bar nazywał się Hamlet. Z rana się tu barbi na barbituranach. Dziewczynka, chłopiec? Grunt, żeby zdrowe i żeby Polak. Ulica Wytrwałych. Rwij hałdzie resztki ciepła, pal korę skradzionych kabli, brodź w brudzie, pięść, pięść, liż grosz, tańcz na gruzach miast. Żyw żar, niech żre żwir, rodź dym, kurz durś, duś dech. Grzej zziębło sine dzielnice, w których zgasła dawna chuć hut. Trakcją karm brzuch, palcami kop szyb, łam złom, łów miedź, traf strach. W maraz kryj marazm, aż co nam niema niemoc zabrała. Szabrem odbierzemy. Eros i Thanatos. Śmiejesz się, a ja tutaj naprawdę żyłem i następnym budynkiem za domem było krematorium. Śmiejesz się, a ja tu naprawdę żyłem i następnym budynkiem za krematorium był niewielki burdel. Śmiejesz się, a one naprawdę stały tak blisko siebie, że miały wspólny parking, który za dnia czerniał od księży, wdów oraz karawanów. Nocą zaś jaśniał światłami taksówek grzejących silniki. Śmiejesz się, ja tutaj naprawdę żyłem i w zależności od nastroju, podając swój adres, dodawałem tam, gdzie dom pogrzebowy albo tam, gdzie dom publiczny. Na kominie znicz z ruchomych pikseli i LEDowy numer. Nad drzwiami neon Candy Shop, ale o tym później.
Śmiejesz się, ja tutaj naprawdę żyłem i w świat co dzień szedłem tym cmentarzem, nad którego murem górują groby niemieckich przemysłowców i cygańskich książąt, rzucające cień na plac zabaw po jego drugiej stronie. Skrót przez kamieniarza, który odzyskuje granit, ścierając ze starych nagrobków daty i nazwiska. Ale my nie o tym. Śmiejesz się, a ja tu naprawdę żyłem i ze świata co dzień wracałem przy komisariacie, w którym z rękami zakutymi z tyłu wyłapałem wpierdol, a noc była ciemna jak dno jeziora i gęsta jak farba do lamperii. Obok KMB i roku słowa induktu poświęconą kredą, ale o tym gdzie indziej i całkiem inną dłonią. Śmiejesz się, a ja naprawdę pisałem to miasto, które i mnie pisało. Byłem tym miastem, każdym z przechodniów na każdej ulicy i każdym z pasażerów każdego tramwaju, każdym źdźbłem trawy, bezzwrotną butelką, robakiem fedrującym glinę pod płytą chodnika. Byłem wygaszonym wydobyciem, samozapłonem hałdy, żwirem sprzedawanym na gramy w strunowych torebkach, kwiaciarnią kwiaty polskie w podcieniach więzienia i rzeźbą, co gołym chujem wskazuje posterunek. Byłem tym sąsiadem, który każdej nocy negocjuje z butelką akt kapitulacji, sąsiadką, co skurwysynu krzyczy do własnego dziecka, synem ślepej ulicy, listem do papieża. Niezbędnym dekorum pełniącym obowiązki obrazkowego żartu z kroniki kryminalnej na ostatniej stronie, tąpnięciem rewidującym wnętrze meblościanek, ksenonami Ubera wiozącego wódkę, skąd jeszcze jest możliwe o tak późnej porze, od czasu zakazu po 23. Stacja na opłotkach świeci lepszym światłem. Byłem pomiotem lirycznym z ekonomicznych stref zgniotu, tańcem świętego Wita w rozbarskich spódnicach, śmiechem wypluwanym z płuc gumowej kaczki ściskanej przez dziewczynkę żyjącą tu 100 wiosen. A imię jej niech niesie się we wszystkich językach, melodią wszystkich naraz dobranocek. Byłem wskazówką zegara mierzącą skwer pedofila, zmęczonym barmanem, co się zmieścił obok wesołego diabła na czubku igły gramofonu, a imię jego po wszechczas niechaj będzie wyte przez psy, kruki oraz katechetki. Byłem tracheotomią robioną osmoloną lówką, autochtonem z wybrzeża klatki schodowej, gdzie stały się meliny narzędziem pieszczoty, nie znającej upojeń innych niż te na zeszyt. No na chuj się gapisz, odpowiedzią owszem. Byłem duszpasterskim ogłoszeniem drobnym, lombardem wystawionym w sąsiednim lombardzie, urwanym refrenem na końcu kasety, przegranej po tysiąckroć od nieznanych sprawców, na osiedlu przegranym w barze na maszynach. Byłem wstydem z dumy i dumą ze wstydu, każdym z pirofinowych nasion pękających w ogniu, na każdym płonącym dzikim wysypisku.
Umorzenie sprawy z powodu niewykrycia sprawców to uzus językowy wrośnięty w obyczaj. Śmiejesz się, ja tutaj naprawdę żyłem. Stawałem się, brałem i dawałem miłość. Bo przez i ponad wszystko miłość na ósmym piętrze w bloku z widokiem na niebo. Miłość na ósmym piętrze w bloku z widokiem na chodniki. Miłość w bloku przy Parku Świerczewskiego.